Grecka mitologia motywem przewodnim drugiego sezonu, a królowa Junkertown dostaje mityczną skórkę Zeus. Moi drodzy, Blizzard właśnie zaprezentował najważniejsze nowości z drugiego sezonu, czyli nowy bohater Ramattra, mapa Klasztor Shambhala, fenomenalne skiny greckich bóstw i, co dla mnie najciekawsze, zupełnie nowy tryb sezonowy Bitwa o Olimp. Dlatego dzisiaj omówię wszystko, co można dostrzec na nowym trailerze. Ale nim zaczniemy. Tutaj widzicie rozkład widzów we wrześniu, a tutaj w październiku, miesiącu premierowym. Czyli zdecydowanie przybyło wielu nowych widzów. Albo powrócili starzy, co odsubskrybowali. Wiadomo dlaczego, nic się nie działo w Overwatchu. Ale teraz regularnie coś się będzie dziać. Dlatego zachęcam do subskrybowania i przywróćmy statystykę z września. Dzięki. Dobra, tym razem sądzę, że zrobimy troszeczkę inaczej. Zamiast to wszystko sobie pisać, nagrywać, montować, to po prostu puszczę ten trailer na YouTubie i będę w trakcie się zatrzymywać i komentować, bo rzeczywiście tutaj jest wiele takich jakby ukrytych smaczków albo takich, które widać na ułamek sekundy. No to jedziemy. Jest Ramattra i tutaj już od razu na sam początek muszę spauzować.
I
E, skórka dla wdowy, Meduza. To już widać, że to jest meduza, wężowe, wężowe włosy.
don't miss.
Troszkę cofniemy sobie. O, jest. Można się przyjrzeć. Okej, jedziemy dalej. Sezon drugi. Wow. Teraz widzimy Ramatrę. Jakby nie będę się przy tym zatrzymywać. Wiemy już mniej więcej, jak wyglądają jego umiejętności. Ja zrobię filmik na obszarze treningowym i tam będę dokładnie przedstawiać umiejętności, ale tutaj już widzimy nową mapę, Klasztor Shambhala, o. Mapa typu payload, widzimy ładunek, który trzeba eskortować. O. I co mnie też tutaj interesuje, w blogu um, prezentującym sezon drugi e, użyli takich, takich słów, że trzeba będzie się wspinać. Tak samo jak tutaj jest użyte słowo, momencik, New Heights. O, wiadomo, to ma jakby inne znaczenie na pierwszy rzut oka, ale tak mi się wydaje, że cholera, a co jeśli, wiadomo, no, Klasztor Shambhala jest położony w górach, ta mapa będzie dosyć, że tak powiem, hmm, wertykalna, a czy może nie wertykalna, tylko E, wiadomo, payloady zawsze tam troszkę w górę jadą po schodach, troszkę niżej, generalnie płaski teren. A co jeśli tutaj zawsze będzie się jechało e, albo płasko, albo do góry?
Widać tutaj, czekajcie, cofnijmy sobie. O, tutaj widzicie, payload jedzie do góry. Tutaj znowu payload jedzie do góry, a co jeśli tylko i wyłącznie takie właśnie będą strome, e, strome powierzchnie? Więc początek drogi, a koniec będzie położony, nie wiem, kilkadziesiąt metrów różnicy? Nie wiem. Ciekawe.
Only the merciful deserve mercy.
Okej, Mighty Rewards w Battle Passie. Teraz zaprezentują nagrody z Battle Passa. Epicka skórka dla Ramatry, e, nic specjalnego. Tutaj najprawdopodobniej prezentacja zagrania dla Hanza. O, i teraz przy tym się zatrzymajmy, bo tutaj troszkę, troszkę rzeczy jest. Po pierwsze, e, mamy od lewej skórkę dla Smugi. Um, właśnie tam jak na streamie o tym rozmawialiśmy, to ktoś zwrócił uwagę, że to pewnie będzie jakieś bezdomne dziecko z Londynu. Widać właśnie takiego obdraptrus, obdratusa, takiego, nie wiem co, gazety roznosi, nie wiem, zarabia w taki sposób. No i właśnie widzimy tutaj, że Smuga e, trzyma pamiątkę, wiecie, te rzeczy, które tam postacie trzymają, pizza z ananasem i tak dalej. Tutaj właśnie jest jakiś wycinek gazety Atlas News Hard Carry. E, więc to są takie przedmioty kosmetyczne. Jedziemy dalej, mamy skórkę dla Echo, która już tam była kilka miesięcy temu pokazana, w końcu będzie w grze do zdobycia. Kolorowa jakaś taka chyba muzyczna skórka. E, no i Symmetra. Powiem wam tak, mam absolutnie vibe taki Matrixowy, taki Neo Trinity, coś takiego, zajebiste. I też widzimy, że i Echo, i Symmetra przywołują pamiątki. To też są nowe przedmioty kosmetyczne. Tutaj widzimy, Echo przywołała, tylko widać jakieś kopyta. Jakiegoś konia widać, to wszystko, <laughs> ale co to jest dokładnie nie wiadomo. Ale za to Symmetra przywołuje, widzicie, głowę meduzy. Czyli to też jest z tego nowego motywu e, karnetu bojowego, sezonu, e, czyli grecka mitologia. Ale no ta skórka Symetry też niezła. Dobra, tutaj widzimy nową skórkę dla Any. O, widzicie? Jakieś tam o, roślinne e, tematy. Na plecach nosi właśnie jakiś pojemnik z roślinką. To wygląda jak taka, jakby, nie wiem, botanistka, coś takiego, jak to na streamie określiłem. No, no totalnie taki, no, botanistka. No i mamy tutaj kolejną skórkę, tym razem dla, e, dla Fary. O. I tutaj to wychodzi na to, że to jest Hades. To jest, teraz zaczną się skórki z, um, z tej mitologii greckiej. I tutaj rzeczywiście jest skórka Fary Hades. O, i tutaj teraz kolejna bardzo, bardzo fajna skórka. Ramattra jako Poseidon.
No i mityczna skórka zajebista dla królowej Junkertown, Zeus.
Are you lot ready for some bloodshed?
I mamy różne właśnie rodzaje personalizacji, czyli kolory, inne jakby hełm, inne bronie widać ma.
You trying to get... Is it smited or smitten?
Unleash new ways to play. I teraz, ach kurde, też się przy tym zatrzymamy. Niezłe to jest. Okej, od lewej, moi drodzy. Skórka dla Reinhardta Minotaur. Jego młot też wygląda ciekawie. Mamy Meduzę Wdowę, Hades Fara tam w tle. Jest Cyklop, Cyklop Roadhog. O, czekajcie, Cyklop Roadhog. Dobra, spokojnie, obejrzymy to sobie wszystko. O. Hermes, Hermes Lucio. O, widać tam tego Poseidona, widać Zeusa. I tak się prezentują właśnie greckie skórki z nowego sezonu. Ale teraz to, co mówiłem, coś, co mnie zdecydowanie najbardziej zainteresowało. Bitwa o Olimp, limitowany tryb sezonowy piątego stycznia. Moi drodzy, piątego stycznia rusza nowy tryb. Na czym on będzie polegać? Już od razu, pierwsze, <laughs> pierwsze pół sekundy, już jakby można stąd wiele wywnioskować. <laughs> O co tu chodzi? Najwyraźniej to będzie deathmatch, gdzie będziemy walczyć właśnie jednym z tych bóstw. Nie wiem, czy nam losowo da, że będziemy, przyzna nam Roadhoga, coś takiego i musimy nim grać i nie będzie żadnego innego Roadhoga, tak to wygląda. I wygląda na to, że te postacie będą miały jakby boskie moce. Otrzymamy jakby talenty, zmodyfikowane umiejętności nawiązujące właśnie do tych greckich bóstw i jak widzicie, Roadhog strzela na swoim ulcie kamieniami Sigmy. Tutaj, o widzicie? To jest kamień Sigmy. Na swoim ulcie i się świeci jakoś na czerwono w trakcie ulta, tak jak pewnie każde inne postacie. Na razie się wrócimy. Po lewej stronie widzicie wielka statua Zeus królowej, ale też co ciekawe, zamiast apteczki jest jakiś dziwny pojemnik e, elektryczny. Zupełnie jakby zamiast leczyć się, to będzie coś w stylu, że jak w, y, to weźmiemy, to dostaniemy ultimate'a dużo? Nie wiem. E, dobra, jedziemy dalej. E, Koło kamienia, zobaczcie na ten kamień, który Roadhog wystrzelił. Lecą trzy rakiety Fary naraz.
I cholera, przez ten cały tutaj klip, jak się przyjrzymy, widzicie trzy rakiety. Pharah będzie strzelać po trzy rakiety naraz. Pewnie każda z tych głów będzie Cerbera strzelać rakietami w trakcie ulta. Nie wiem, ja pierdzielę. I ja chciałbym to zobaczyć na stałe, żeby to było e, w P V E. Taki talent, żeby był. Co tutaj e, widzimy? Reinhardt jako Minotaur. O, nie widać tutaj, żeby on miał jakąś specjalną moc, ale teraz królowa Junkertown na swoim okrzyku ma specjalną moc. Jak krzyczy, co nie, to widzicie? Wszystkim w pobliżu, wszystkich w pobliżu razi błyskawicami. Patrzcie, nawet na tarczę. Zaatakowała tarczę i potem Reinhardta. Pharę zabiła, Roadhoga zabiła. Kurde, dobre. To wygląda, jakby coś to fajnie by byłoby na stałe zostało. Ale okej, dużo filmów z tego będzie, już widzę. Typu gameplay każdym bogiem, nie wiem. Okej, teraz zapowiedź Zimowej Krainy Czarów i Księżycowego Nowego Roku. Widzimy dwie nowe skórki, Piernikowy Bastion i jakaś zimowa, zimowa echo. E, Królowa Śniegu, e, Brigitte. I tutaj już się okazało, że to będzie, moi drodzy, darmowa skórka dla wszystkich. Dla wszystkich. Jak ruszy wydarz- wydarzenie, będą jakieś challenge do wykonania, to będzie za darmo. E, Lunar New Year, skórka dla, e, dla Mei widzimy nową, a w tle jest skórka dla Echo, która już istnieje w grze e, i ona też będzie darmowa, czyli wielu graczy jakby nic nie dostanie za darmo na start Księżycowego Nowego Roku. Okej. Ciach, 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 ciach. O, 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 słuchajcie. <laughs> Nowa skórka dla, e, dla Kiriko.
Let's go.
Kurde. Aż mi się ciepło robi. Gotka. Kiriko Gotka. Wielu ludzi e, widzi tutaj e, nawiązanie do cyberpunka. Tam była jedna właśnie dziewczyna, identyczna fryzura, też pieszczochy na szyi i tym podobne. No, podoba mi się. No, no i skórka dla, e, dla Genjiego. Epicka, widać, że epicka.
Fight like cornered beasts.
Sezon drugi. szóstego grudnia, free to play. Widzicie, dużo tutaj rzeczy było zawartych. Takich, które tylko na pół sekundy widać, nawet na krócej, więc sądzę, że to było konieczne, żeby nagrać taki filmik. Zresztą e, jakbym to sobie napisał i potem na spokojnie bym sobie to czytał i potem to zmontował, to nie byłoby może aż tak na żywo, prawda? Nie byłoby takich moich tutaj emocji, że tak, że tak powiem. Mm.
Yy, ale na zakończenie jeszcze, jeszcze jedną rzecz chciałbym powiedzieć. Słuchajcie, tutaj jest motyw przewodni sezonu drugiego, to grecka mitologia. A może część z was pamięta, kiedyś nagrałem właśnie e, film o greckiej mitologii. Ile w Overwatchu jest elementów nawiązujących właśnie do, do greckiej mitologii. I pomyślałem sobie, że fajnie by było, e, by wam o tym przypomnieć. Teraz na ekranie widzicie link do tego, do, do tego filmu. Obejrzyjcie sobie i tak sobie myślę, że czekaliśmy na to. Dzięki temu filmowi jakby teraz możemy jeszcze bardziej docenić ten motyw przewodni w, w sezonie drugim, ale z mojej strony to będzie już wszystko. Czekamy. Dobrze, to dziękuję bardzo za oglądanie. Buziaczki, trzymajcie się cieplutko. Zapraszam do subskrypcji. Fajnie by było. Cześć.